Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem dzisiaj w Kędzierzynie, idę wzdłuż kanału Gliwickiego. Jestem przy potężnym moście drogowym, no, e, przebiegającym na drodze czterdzieści. I teraz tak, chciałem Wam pokazać jedną z większych e, ciekawostek związanych z kanałem Gliwickim. Mianowicie chodzi o syfon Kłodnicy. Syfon, którym to Kłodnica przepływa pod kanałem Gliwickim. Świetny pomysł, świetna konstrukcja hydrotechniczna, aby wody tych dwóch potężnych cieków wodnych ze sobą się nie krzyżowały, żeby nie dochodziło do problemów w żegludze. I tak naprawdę od początku istnienia tego kanału, jaką był jeszcze kanał Kłodnicki swojego czasu, a teraz Gliwicki, cały czas towarzyszyła właśnie rzeka Kłodnica, który stanowi naturalny dopływ Odry, i cały czas te dwa cieki wodne się ze sobą gdzieś tam przenikały, co stanowiło no, sporego rodzaju problem, dlatego że w pewnym momencie musiały się całkowicie gdzieś tam przeciąć. I postanowiono, że pod Lenartowicami na sześć przecinek osiem kilometra kanału, gdzie te dwa cieki wodne właśnie ze sobą się krzyżowały, że stworzą bezkolizyjne skrzyżowanie tych cieków wodnych i postanowiono, że zrobią to przy pomocy syfonu tak zwanego. Więc koryto Kłodnicy w tym miejscu, zgodnie z ukształtowaniem doliny rzeki, skręcało na południe. Musiało zatem przeciąć kanał, który zmierzał w przeciwnym kierunku, wrzynając się w północne zbocze doliny. I skrzyżowanie kolizyjne obu cieków było, było nierealne, w dużej mierze z uwagi na znaczną różnicę wysokości pomiędzy łożyskiem Kłodnicy a korytem kanału. Dlatego też wybrano opcję przepustu syfonowego tak zwanego, dlatego że w tym miejscu można go było wykonać prostopadle do osi kanału, a równocześnie stosunkowo łatwo skierować Kłodnicę, gdyż na dolocie wymagało to przekopania je... Wow, ślisko. No to się to usuwa troszkę powierzchnia.
I te dno Kłodnicy wymagało tylko przekopania jedynie krótkiego, nowego koryta. Na lewym brzegu kanału trzeba było wykonać nowe koryto biegnące łagodnym łukiem z północy na zachód, oczywiście odpowiednio obliczając przepustowość tego syfonu do takiej maksymalnej wartości sto dwadzieścia metrów sześciennych na sekundę. Natomiast sam syfon zaprojektowano jako żelbetową budowlę trójnałową, dysponującą trzema identycznymi kanałami, przepustami o przekroju kwadratu trzy na trzy metra i powierzchni przekroju osiem i pół metra kwadratowego każdy. Posiadają one ścięte naroża i grubości ścian zero przecinek osiem metra. Teraz tak, długość syfonu wynosi pięćdziesiąt pięć metrów. Dzieli się na trzy części. Wlotowa o długości piętnaście i pół metra, spadek jeden do pięciu. Część środkowa dwadzieścia metrów, położona niemal płasko, i wylotowa piętnaście i pół metra oraz w wzniesieniu jeden do pięciu. Całą budowlę umieszczono w wykopie wygrodzonym stalowymi ściankami z profili Larsena typu dwa. Identycznymi brusami obramowano głowę dolną i górną syfonu z potężnymi światłami wlotów, względnie wylotów, a także stalowe ściany oporowe ze skrzydłami z przewężonych korpusach obwałowań koryta. Kapitalna sprawa, świetna, naprawdę. Tak, yy, obchodzę dookoła. I może nic szczególnego, bo tak naprawdę tych przepustów za bardzo nie widać, tych trzech. Ale jednak sam fakt, że on przechodzi pod korytem tego kanału, ta rzeka cała sobie przepływa, to jest jednak świetna, świetna sprawa. I co do jeszcze takich ciekawostek, to właściwą żelbetową konstrukcję syfonu wewnątrz kanałów dokładnie wygładzono, aby wyeliminować zagrożenie w postaci osiadania zawiesin, a zewnętrznie całość dokładnie izolowano różnego typu materiałami, jak warstwa bitumiczna, no gdyż sam obiekt był narażony na szkodliwe działanie wody gruntowej.
Mam taki opis, że obecnie cały czas pracuje skrajny kanał zachodni i dolot środkowy i wschodni jest wygrodzony. Natomiast tu widać, że przez te trzy przepusty woda przepływa. No i mam taki właśnie yy, opis, że ten syfon Kłodnicy jest jedyną tego typu budowlą w Polsce. Gdzieś tam są inne konstrukcje, jak na kanale Bydgoskim, gdzie pod dnem koryta drogi wodnej przeprowadzono syfon potok Flis, ale właśnie ten kanał Kłodnicki jest zdecydowanie największy. I teraz jeszcze tak, bo ja idę wzdłuż całego tego kanału Gliwickiego i jeden syfon już mijałem, a mianowicie w Niezdrowicach. I tam był potok, no i chyba zapomniałem. Zobacz, potok Lisi, syfon potoku Lisiego. To jest bardzo mało znana ciekawostka, bo ten potok ma kilka kilometrów, on nie jest za duży, ale również tam jest syfon zrobiony i ten potok Lisi sobie przepływa pod tym kanałem Gliwickim, gdzieś tam z tych Niezdrowic w stronę e, Ujazdu. Tak więc na tym kanale Gliwickim mamy dwa, dwie takie niesamowite konstrukcje, ciekawostki hydrotechniczne w postaci właśnie syfonów rzecznych, które przepływają sobie pod tym kanałem Gliwickim. Tak więc kolejna ciekawostka związana z tym miejscem, z tym kanałem. Myślę, że coś fajnego Wam pokazałem, jeśli oczywiście tego miejsca nie znaliście. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć. Postanowiłem, że jednak przejdę na drugą stronę, żeby zobaczyć właśnie ten syfon yy, od strony wlotu tej Kłodnicy. Tu mamy w ogóle jeszcze strumyk, który do Kłodnicy wpływa. No i zobaczcie, jakby cały ten kanał, yy, koryto Kłodnicy jest podzielone na pół, właśnie na dwa wejścia, jedno wejście i wszędzie tutaj woda sobie przepływa tymi wszystkimi przepustami.
Ale tak nie mogłem przegapić takiej ciekawostki, żeby jednak przejść na drugą stronę. Jeszcze właśnie tak to pokazać. I tak, może chodzi o to, że jest nadmiar wody w rzece i tamta, nazwijmy to, tama jest podniesiona. I tutaj woda sobie wpływa do tych dwóch pozostałych przepustów. A to by wyglądało, że to jest właśnie główne koryto i zazwyczaj woda tym jednym przepustem sobie przepływa. Ale dzisiaj mamy szczęście i z całą pewnością do wszystkich trzech przepustów ta Kłodnica sobie płynie. Wody krainy Pstrąga i Lipienia. Jeszcze kawałek sobie tutaj przejdę. I tym razem w pełni, w pełni widoczne wloty tych dwóch pozostałych przepustów. Wygląda na to, że właśnie rezerwowych, z uwagi na podniesioną tą tamę. A tak więc tym razem w pełni już. O, może da się jeszcze wejść na tą tamę. A tu jeszcze taka ciekawostka, no proszę. Jednak da się tu wejść. I wygląda na to, że da się tu nawet sterować. Ale oczywiście ja nie będę tu tykać tej aparatury. No tak to wygląda. W pełnej okazałości syfon Kłodnicy. Oczywiście nie będę polecać, dla zainteresowanych w teorii można by przejść aż do tych przepustów, ale ja tego robić na pewno nie będę. A więc tym razem to już na pewno będzie wszystko. Trzymajcie się, cześć!